I czwarte starcie w ostatnim pojedynku w kategorii juniorów pomiędzy Kamilem Benickiem z Witkowic a Piotrem Kantorowiczem z Mysłowic. Jest to kategoria wagowa 91 kg. A bezpośrednio po pojedynku nastąpi dekoracja najlepszych zawodników w kategorii wagowej 81 kg. Tam, przypomnę, miejsce trzecie zajęli Michał Sadowski, Przemysław Tomczak. Miejsce drugie Mateusz Kowalczyk, a wygrywa tę kategorię Stanisław Olczyk z Kleofasa Katowice.
I koniec walki. Za chwilę zobaczymy, jaki jest werdykt sędziowski.
Za moment poznamy zwycięzcę, a ja wręczy puchar dla najmłodszego zawodnika tegorocznego turnieju, którym jest Kaszubek Kamil, Concordia Knurów. Najmłodszy 2-1, 2-1 jest Benicek
I wygrywa 2-1 Kamil Benicek z Witkowic. Piotr Kantorowicz z Mysłowic jest drugi. W ten sposób zakończyliśmy walki w kategorii juniorów. Przed nami pozostaje jeszcze 7 walk w kategorii seniorskiej. Walką pierwszą w tej kategorii będzie walka w kategorii wagowej 57 kg i Mateusz Maci podium. Miejsce pierwsze w kategorii 81 kg zdobył Stanisław Olczyk. Miejsce drugie Mateusz Kowalczyk. Miejsce trzecie Przemysław Tomczak i Michał Sadowski. Są to zwycięzcy kategorii 81 kg w juniorach. Za chwilę zostanie wręczony również przez panią Anielę Krasnożon pamiątkowy puchar dla najmłodszego zawodnika.
Ostrawa, Czechy. Dekorują pan Eugeniusz Jurczyga i pan Mieczysław Gołąb. A gotowi do dekoracji są zawodnicy już wagi 75 kg, Staniczek Szymon oraz Kantorasiński Dariusz. Waga 75 kg to właśnie ci dwaj zawodnicy. Oczywiście dekorują Eugeniusz Jurczyga i Mieczysław Gołąb. Wielkie brawa dla tych młodych naprawdę chłopców. Po 14 lat mają i już po treningach Lat do boksu i bardzo dobrze. A teraz bardzo przyjemny moment. Pani Aniela z własnej inicjatywy, z nieprzymuszonej woli chce uhonorować najmłodszego zawodnika w naszym turnieju, a jest nim Kamil Kaszubek klubu PKS Concordia Knurów. Pani Aniela osobiście właśnie wręcza jemu puchar i na pewno zmotywuje go do
A w tej chwili jest dekorowany to, co powiedziałem wcześniej, najmłodszy uczestnik tego turnieju.
wzmożonej aktywności treningowej, a wyniki na pewno same przyjdą.
Osobiście nagrodę wręczyła żona pana Jerzego Krasnożona, pani Aniela,
Dziękujemy bardzo, Pani Anielo. Jest to naprawdę bardzo piękny gest, za który jeszcze raz serdecznie dziękuję.
a najmłodszy zawodnik jest reprezentantem miejscowego klubu. Na pewno taka zachęta do dalszej pracy mu się przyda.
I trochę pojedynek. W tej chwili już grupa runda pierwsza.
A pierwsza w seniorskiej, przypomnę, Mateusz Mazik, Dawid Torzecki, 57 kg.
W narożniku czerwonym Mateusz.